Cześć, dzisiaj w filmie mamy gościa, z nami jest Morris i Morris nam przedstawi buble, rozczarowania oraz projekt Denko. Cześć dziewczyny, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na projekt Denko, ale to nie będzie tylko projekt Denko, ponieważ przygotowałam również dla Was buble kosmetyczne. Buble kosmetyczne, czyli produkty, których Wam nie polecam. Przede wszystkim jestem rozczarowana tymi produktami, bo faktycznie wiązało się to z wysokim kosztem, który poniosłam, a nieadekwatną jakością, którą oczekiwałam. Także mam nadzieję, że dzisiaj Was przestrzegę przed tymi produktami, zaoszczędzicie przede wszystkim masę pieniędzy, ponieważ są to kosmetyki drogie, często się musimy dwa razy nad nimi zastanowić. Ja słuchajcie, je przetestowałam, to nie było pierwsze użycie, nie było drugie, trzecie, tylko naprawdę kilkukrotnie podchodziłam do tych produktów, także mam nadzieję, że dzisiaj e, kawa na ławę, jak one się sprawdziły i dlaczego Wam ich nie polecam. Natomiast mam, słuchajcie, masę kosmetyków, które są naprawdę perełkami, więc dzisiaj porozmawiamy em, o pielęgnacji twarzy, o pielęgnacji włosów, ciała, także tutaj jest naprawdę sporo perełek i mam nadzieję, że miło przede wszystkim spędzicie czas e, produktywnie, ponieważ Wasza wishlista, mam nadzieję, że się powiększa o naprawdę bardzo dobrej jakości produkty, e, bo wiecie, że ja zawsze Wam polecam tylko i wyłącznie produkty, które naprawdę solidnie przetestuję, które są nie tylko raz użyte i to nie jest jedno zachwycenie się tymi produktami, tylko naprawdę solidnie przetestowane i na tym, słuchajcie, bazuje mój kanał, także mam nadzieję, że pod tym kątem również go doceniacie, e, bo wiem, że tak, e, wiem, że piszecie mi naprawdę, ostatnio dostałam masę wiadomości na temat ostatnich e, filmików, kiedy wspominałam, że po prostu mnie to strasznie denerwuje, jeżeli w ulubieńcach pojawiają się kosmetyki, które są raz dotknięte e, i faktycznie, słuchajcie, projekt Denko jest e, to taki film, który praktycznie pokazuje Wam zużyte kosmetyki. Zużyte kosmetyki, em, zdenkowane, e, przetestowane solidnie, e, albo takie produkty po prostu, do których kilkukrotnie podchodziłyśmy i naprawdę dawałyśmy im e, wiele szans, a jak wiecie, u mnie na kanale jest wiele szans na kilka produktów, e, bo o tym się przekonywałyście, e, że czasami produkty zyskiwały drugie życie, no ale niektóre kosmetyki nie. Także dzisiaj e, mam nadzieję, że takie zrobimy oczyszczenie jeszcze w starym roku, a w nowym już będą e, naprawdę fantastyczne perełki, duże podsumowanie roku dwa tysiące dziewiętnastego, także mam nadzieję, że tutaj znajdą się naprawdę same super produkty, które sprawdzą się w Waszej przyszłościowej pielęgnacji i nie tylko, ponieważ również kolorówka tam zagości. Także co, mam nadzieję, że miło spędzicie czas. Zaczynamy. Jeszcze chwilkę zatrzymam się przy biżuterii, ponieważ makijaż na bieżąco widziałyście ostatnio w wigilijnym Get Ready With Me, w mojej takiej e, produkcji vlogmasowej, e, pokazującej właśnie, jak spędziliśmy Wigilię, także mam nadzieję, że również e, oglądało się ten filmik, a jeżeli nie, to pojawi się pewnie w podpowiedziach na końcu filmu. Natomiast jeżeli chodzi o biżuterię, bo często się pojawiają pytania, co noszę na bieżąco w e, danych filmikach, dzisiaj jest to biżuteria ze strony M A C. Ja totalnie przez przypadek trafiłam na tą biżuterię, ponieważ bardzo mi się podobała sesja zdjęciowa, która towarzyszyła pokazaniu tej biżuterii na Instagramie. Po prostu przeklikiwałam sobie relacje i trafiłam na reklamę i muszę Wam powiedzieć, że one są bardzo tanie, fajnej jakości, także możecie sobie stworzyć takie kaskadowe połączenia Jak lubicie, co Wam aktualnie pasuje, ja naprawdę mieszam te naszyjniki, bo mam ich kilka. Teraz wiem, że działają z nową kampanią, także jeżeli już macie dotychczasową kolekcję, to polujcie, ponieważ pewnie się coś pojawi nowego. Naprawdę śliczne rzeczy, bardzo mi się podobają te okrągłe kolczyki z gwiazdkami, także no idealnie by tutaj pasowały. A jeżeli chodzi o te małe gwiazdki, to mam z Blink Shopu, również to jest taki sklep internetowy, który znalazłam na Instagramie. Słuchajcie, działają te reklamy, naprawdę ja zauważyłam, że te reklamy działają i mnie te reklamy po prostu łapią na zakupy, ale fajnie, ponieważ mam dużo takiej biżuterii, którą sobie wykorzystuję do filmów, do różnych stylizacji, ja lubię to mieszać, także w tani, fajny sposób możecie łączyć sobie różnego rodzaju biżuterię, także postaram Wam się linki zostawić na dole, bo wiem, że często o tę biżuterię po prostu pytacie, chcecie kupić, a później właśnie swoje łupy kosmetyczne i też te biżuteryjne, które Wam pokazuję na Instagramie, pokazujecie mi na bieżąco w swoich relacjach, wrzucacie zdjęcia, oznaczacie mnie, także mega mi miło. A jeżeli jeszcze nie obserwujecie Instagrama, gdzie pojawiają się super przepisy, domowe spa, szybkie porady kosmetyczne i właśnie zakupy, to koniecznie obserwujcie Skin Therapy dwadzieścia dwa na Instagramie. A jeżeli tutaj nie kliknęłyście dzwoneczka, to również Was zachęcam, będziecie na bieżąco z filmami. Także co, przechodzimy już do tych e, nieszczęsnych, nieszczęsnych bubli i do fajnego denka, także mam nadzieję, że miło spędzicie czas. cztery minuty wstępu, ale pamiętajcie, że to są bardzo istotne informacje, także zaczynamy od tych rozczarowań kosmetycznych. Przede wszystkim zacznę od produktów do włosów, seria Moroccan Oil, e, bardzo polecana przez Natalię Siwiec, moją koleżankę, mojego fryzjera. Wszyscy, słuchajcie, byli zachwyceni tymi produktami. E, no i ja stwierdziłam, że też chcę przetestować. Moje pierwsze dwa trzy tygodnie to były achy, ochy na temat tych produktów, natomiast mam wrażenie, że produkty do włosów muszę testować dłużej, żeby Wam e, móc je polecać, także spokojnie dwa miesiące na pewno, bo e, po trzech tygodniach naprawdę było wszystko fajnie i później nagle jak po prostu za dotknięciem czarodziejskiej różdżki przestały działać. Ja nie byłam w ogóle zadowolona z tych efektów. E, słuchajcie, zwykła tania odżywka Garniera, ta półlitrowa w słoikach typu e, makadamia, bananowa, e, aloesowa jeszcze nie testowałam, także dajcie znać, czy dobra. E, dawała faktycznie lepsze rezultaty niż produkty za trzysta złotych. Ja jej na szczęście, <laughs> na szczęście kupiłam, słuchajcie, za dwieście pięćdziesiąt e, z takim w takim sklepie, totalnie niezwiązane z Natalią Siwiec, nie pamiętam, słuchajcie, ale był po prostu najtańszy ten zestaw, więc kupiłam, skusiłam się, na początku super, włosy były takie mięciutkie, ale później zac- zaczęłam zwracać uwagę na to, że nie ma tych rezultatów ponownie po kilku tygodniach użytkowania, więc szczerze nie polecam tych produktów. Mam wrażenie, że Sarina K, nie wiem, po pół roku mnie nie zawiodła i co E, używam tych produktów, używam szamponu czy odżywki, są fantastyczne, a te produkty po prostu nie. Także szkoda kasy, naprawdę możecie zaoszczędzić bardzo dużą sumę pieniędzy, żeby sobie na przykład przeznaczyć ją na Sarinę. Tutaj akurat seria z Mason Shea Wam bardzo polecam. No i przy okazji bym miała do Was pytanie, jak już mówimy o pielęgnacji włosów.
Zauważyłam, że w ogóle e, strasznie mi wypadają włosy i słuchajcie, jest ich coraz mniej. Ja mam coraz mniej włosów, <laughs> naprawdę, ja to odczuwam po gumce, jak na przykład sobie zwiążę. E, także dajcie znać, czy są jakieś dobre wcierki na przykład do włosów, e, które faktycznie działają, jakieś maski pod czepek, bo ja mogę sobie na przykład na dwie godziny, jak jestem z ksapciem, sobie założyć ten czepek i nosić faktycznie. E, także jeżeli macie naprawdę jakieś sztosowe produkty, nieważne słuchajcie jaka cena, e, polecajcie mi, ja sobie spiszę, po prostu poczytam o tych produktach, bo chciałabym naprawdę podejść do tematu e, solidnie i faktycznie zagęścić te włosy, te baby hair, żeby zaczęły rosnąć, bo ja po prostu odczuwam e, mniejszą objętość włosów, którą miałam e, przed ciążą, a teraz no wiadomo, że gospodarka hormonalna inaczej pracuje i faktycznie te włosy wypadają, także jeżeli macie coś do polecenia, będę wdzięczna. Bo tutaj działa, słuchajcie, zasada podaj dalej, jeżeli macie coś, to oczywiście piszcie. E, ogromnym rozczarowaniem, chociaż już nie takim drogim, okazało się, słuchajcie, e, masło kawowe e, z marki Mohani. Ta marka mnie bardzo ciekawiła, ma takie fajne połączenie zapachowe, ma ciekawe produkty, natomiast po pierwszym produkcie nie jestem do końca do tej marki przekonana. E, Ja, słuchajcie, używałam e, kilkukrotnie tego masła. E, Też Wam mówiłam na Instagramie, że to był hit, słuchajcie, u jednej z youtuberek. E, Może faktycznie u niej się sprawdzi, natomiast nie widzę tego zachwytu, jeżeli chodzi o rozświetlacz, bo też faktycznie to, to testowałam, jakoś to nie wyglądało za super na twarzy. E, Mam wrażenie w ogóle, że to masło obciąża moją skórę. Nie jest tak faktycznie wypoczęta, jak powinna. Ja testowałam go głównie właśnie na strefę pod oczami, testowałam na dłonie. Na dłoniach jeszcze efekt był naprawdę fajny, pod oczami znikomy, już lepiej działa zdecydowanie to serum z kofeiną The Ordinary, który faktycznie widzę, że bardzo ładnie wygładza, bardzo ładnie rozjaśnia tą skórę, usuwa zmęczenie, chociaż ja też nie mam takiego wielkiego zmęczenia pod oczami, bo ja raczej się wysypiam, ale muszę Wam powiedzieć, że to masełko po prostu obciąża moją skórę. Raz, słuchajcie, w ramach testu nałożyłam na całą skórę twarzy i efekt był rewelacyjny, jeżeli chodzi o miękkość skóry. Ja naprawdę to odczułam, to było takie miłe, przyjemne uczucie, ale skóra była taka obciążona, więc no tutaj pod tym kątem Wam nie polecam, chyba że do bardzo suchej skóry, ale raczej jest to produkt polecany do właśnie mega suchych miejsc, pod oczy rewelacja, nie wiem, tutaj w okolicach łokcia, jakieś właśnie um, pielęgnację dłoni, jakichś suchych miejsc, także super. No ale ja, słuchajcie, testuję na maksa zawsze kosmetyki i chcę zobaczyć, jak one się sprawdzają, bo było napisane, że to jest masło liftingujące, więc również nałożyłam je, słuchajcie, na skórę twarzy, ale pod oczami nie widzę jakichś efektów i jest to takie dla, dla mnie rozczarowanie, bo ja bardzo się nastawiałam na to masło. I jak robiłam zamówienie na stronie B, to byłam po prostu zachwycona i kupiłam chyba jedno z ostatnich opakowań, bo później chciałyście kupić i nie zdążyły się, także może dobrze. Dam Wam znać też na Instagramie, że to masełko raczej nie należy do takich najfajniejszych. Jeden z takich też droższych rozczarowań, jeżeli chodzi o produkty do ust, więc teraz jesteśmy w takiej pielęgnacji, bym powiedziała, podstawowej, jest marka Yossi Mango i Kokos Peeling do ust. Ja chyba po prostu nie lubię takich kosmetyków z natury. Dla mnie to ten peeling jest za rzadki, jeżeli chodzi o ilość drobinek, więc mam wrażenie, że mało peelinguje te usta. Jest to taki produkt tłusty, gdzieś tam się rozłazi, więc ja nie lubię tego efektu rozłażenia się wszędzie. Nie lubię tutaj właśnie wokół ust, słuchajcie, takiego tłustego filmu, ale wokół ust. Na ustach lubię, no bo wiecie, że lubię taką właśnie e, takie produkty typu masełka, ale nie lubię wokół ust, bo mam wrażenie, że wtedy mi się coś pojawia, na przykład jakiś, um, jakiś Stefan, coś tam jak tutaj gdzieś ta wyjeżdża w tą strefę, to po prostu mam wrażenie, że ta tłustość sprawia, że ta skóra jest oblepiona i gdzieś tam te Stefany się pod tym kumulują. E, szybko można oczywiście to spłukać, w sensie no trudno jest nawet, słuchajcie, taką ściereczką, bo zostaje ta tłusta warstwa, ale jest to produkt nawilżający, więc pod tym kątem jest fajny. Ja po prostu go używam, testuję, no bo nie chcę wyrzucać produktu za sześćdziesiąt złotych, on pięknie pachnie. Fajnie pachnie, ale tego nie czuć na ustach, ale po prostu jest to produkt, który jest strasznie drogi. Ja generalnie nigdy Wam nie polecam peelingów do ust, raczej masełka to, to jak najbardziej, bo wszystkie produkty do twarzy nie są takie tłuste, a te masełka faktycznie się sprawdzają tylko na strefę ust, albo też ewentualnie pod oczy, jak macie już za dużo. Natomiast peelingi dla mnie to jest strata pieniędzy, zwłaszcza za taką cenę, bo ten peeling kosztuje praktycznie pięćdziesiąt złotych, więc to jest bardzo, bardzo drogo. No i nie jest warte tej ceny, także to jest naprawdę taki solidny bubel, który, przy którym można dużo zaoszczędzić pieniędzy. Ja uważam, i cztery miesiące, słuchajcie, na zużycie to nie jest, słuchajcie, możliwe, bo ja już go używam od dwóch miesięcy, a używam go raz w tygodniu. I później nakładam taką solidną warstwę masełka. Ja po prostu zużywam ten produkt, bo mi szkoda, ale e, naprawdę nie kupiłabym go, e, no nie kupiłabym go, także Wam nie polecam również. E, bublem również jest, słuchajcie, naturalnym dezodorant, jak go Wam pokazywałam w tym kalendarzu adwentowym. On ma taką śmieszną konsystencję, bo jak dotkniecie, to jakbyście miał takie drobinki, taki <laughs> trochę peelingujący. Bardzo ładnie pachnie, odświeżająco. E, testowałam go na początku na noc, ponieważ no, w nocy się jakby mniej pocimy. E, chciałam mieć coś takiego naturalnego, ja lubię takie odświeżenie e, również w nocy, ale słuchajcie, budziłam się z taką, e, no nie wiem, tak jakoś miałam wrażenie, że to nie jest to. E, to kosztuje, słuchajcie, prawie czterdzieści złotych, także u mnie naprawdę nie sprawdzają się żadne produkty naturalne pod pachę e, jako antyperspirant. Nie znalazłam jeszcze takiego świętego graala. Ja bym bardzo chciała używać naturalnych produktów akurat w tej okolicy, ponieważ ona jest dosyć newralgiczna i wiadomo, że im mniej nakładamy tam chemii, tym lepiej, ale również ta marka mi się nie sprawdziła. I przechodzę do takiego rozczarowania bubla, jeżeli chodzi o kolorystykę, no po prostu nie trafiłam, nie jest to produkt jakiś drogi. Matte and Nude Velvet Lipstick od marki Bell. E, pokażę Wam na swatchu. Niby na swatchu jest ok, ale ja mam dosyć ciemne usta i zobaczcie, no u mnie to by wyglądało bardzo, bardzo blado, prawie by się zlało z cerą. Także jeżeli już, to ja tego produktu i też Wam polecam, jeżeli w ogóle traficie na jakieś takie bardzo jasne nudziaki, jeżeli robicie teraz bardzo modne ombre, zwłaszcza w ogóle w, w odcieniach nude, ja Wam ostatnio pokazywałam w odcieniach takiego, takiej jeżyny, bardzo fajnie wyszło w ogóle te pomadki z Lumene są świetne, bardzo dobrej jakości, to właśnie takie jasne kolory, Nakładamy po prostu tutaj w tej strefie środkowej i macie super ombre. I tak wykorzystuję tą szminkę. I powiem Wam, że jeżeli chodzi o tą rolę, super, ona też się fajnie trzyma. Natomiast jeżeli chodzi o kolorystykę, e, akurat e, ten numerek, który ja mam, to też w ogóle nie jest napisane. E, no ale to jest taka, słuchajcie, taki nudziak jaśniutki, nie wiem, zero jeden chyba. E, to mi się po prostu nie sprawdziła. Myślałam, że ona naprawdę będzie ładna, ale po prostu jest dla mnie za jasna, ja mam za ciemne usta, żeby ona wyglądała dobrze. E, no więc na tym koniec. Dużo czy mało, ale dajcie znać, czy w ogóle coś Wam pomogłam pod tym kątem, jeżeli chodzi o buble. A teraz przechodzimy do fajnych produktów, czyli do denka. No i tak a propos produktów włosowych, to pojawia się Sarina K ponownie, tym razem już w denku. Ehm, także to są solidnie przetestowane kosmetyki, to jest bardzo fajna seria właśnie z masłem Shea i faktycznie ona jest taka dociążająca, pielęgnująca. Ja naprawdę odczuwam dużą różnicę i ja widzę tą jakość w tych produktach, więc naprawdę powiem Wam szczerze, że w głowie mam zakodowane, że to jest mój podstawowy produkt do włosów i ja z automatu go zamawiam. Macie pewnie takie produkty, że po prostu na ślepo zamawiacie, to ma stać na półce, to, to jest dobre, to jest sprawdzone i tego się trzymacie. Ja mam tak z Sariną, słuchajcie, nie wiem dlaczego tak na mnie działa ten produkt, ale po prostu jest bardzo dobry. Najbardziej lubię z tej całej serii e, szampon, także Wam polecam, on się pojawia u mnie na bieżąco. Ja już mm, kończę w zasadzie trzecie opakowanie tego szamponu, bo już jedno Wam pokazywałam. To jest moje drugie, to jest odżywka. Ja miałam też taki starter, e, mam jeszcze maskę. Maskę mam, słuchajcie, jeszcze praktycznie, nie wiem, jedną trzecią, więc jest bardzo, bardzo wydajna. A kupiłam te produkty rok temu, to są naprawdę wydajne e, kosmetyki, więc tutaj te trzysta złotych, które musicie wydać na te kosmetyki, są warte tej ceny i jakość, znaczy kondycja w ogóle moich włosów się bardzo poprawiła po tych produktach, także jeżeli macie pytania odnośnie tego, co stosuję na bieżąco, to to jest Sarina i na bieżąco również zmieniam sobie maseczki, które działają w zasadzie tak samo, bym powiedziała, ten efekt końcowy jest finalnie taki sam. E, maseczki z Garniera. E, czy z wersją bananową sobie naprawdę świetnie radziłam, była naprawdę fantastyczna. Teraz mam e, wersję z e, papają i wcześniej miałam makadamię. Słuchajcie, działa tak samo, także no tutaj jeszcze tylko wersja aloesowa nie jest przetestowana, ale to słuchajcie, po kolei, bo ja lubię mieć jedną taką dużą odżywkę, ale te są naprawdę świetne, bardzo dobrej jakości. Jeszcze mi się fajnie sprawdziły, słuchajcie, tylko tutaj szukam. O, bardzo fajna też seria jest Wellness. Też można na Way Beauty znaleźć te produkty, można właśnie taki set kupić, szampon, odżywka i, um, i maska. I muszę Wam powiedzieć, że z tych wszystkich drogich kosmetyków najbardziej mi się sprawdzają szampony. Maski są ok, ale jednak wygrywa ta z Garniera. Natomiast jeżeli miałam Wam polecać coś z Sariny e, i coś z Wellness, to e, taki basic produkt, e, szampon, on naprawdę zmieni jakość Waszych włosów, kondycję i przede wszystkim to, jak wyglądają. One się, słuchajcie, bardzo ładnie rozczesują. To są akurat, słuchajcie, włosy na drugi dzień, więc one pewnie by były uniesione od nasady o wiele bardziej. Natomiast no, ja mam włosy przetłuszczające się ogólnie, więc na drugi dzień wyglądają tak, ale no Jakby kondycja włosów jest naprawdę bardzo dobra, więc to są jakby wypadkowe używanie tych produktów, bardzo fajne, za trzydzieści złotych chyba nawet na promocji, także obserwujcie w ogóle profil Natalii Siwiec, ona na bieżąco wrzuca kody. Najbardziej się e, opłaca kupić na minus trzydzieści. Em, Ja w ogóle mam taki, taką możliwość, nie wiem, czy jeszcze jest w ogóle taka możliwość, bo po prostu w, w pewnym momencie stwierdziłam, że e, no nie interesuje mnie to, ale można zostać ambasadorem Way Beauty. Ja miałam taką możliwość, nie wiem, czy to jeszcze działa. E, można mieć minus pięćdziesiąt procent na te kosmetyki, więc no jest to jakaś oszczędność, także mam nadzieję, że e, jeszcze będę mogła skorzystać, bo właśnie mi się kończy e, produkt Starwiny. No dobra, dziewczyny, pokażę Wam kilka polskich marek, bo myślę, że no, są godne Waszej uwagi. To są sprawdzone kosmetyki, ja już wielokrotnie do nich wracałam. Zacznę może od marki Senelle, która była dla mnie nowością, ale faktycznie te produkty bardzo mi się dobrze sprawdziły. Tutaj mamy delikatny żel do mycia twarzy, on jednocześnie Wam tonizuje skórę, więc to jest taka innowacja, um, jakaś nowoczesna formuła wykorzystana w tym kosmetyku. E, kobieca marka roku dwa tysiące osiemnastego. Także warto zaufać. Myślę, że tutaj naprawdę ta nagroda jest solidnym potwierdzeniem tego, że te produkty są dobrej jakości, przede wszystkim mają fantastyczny skład. I to jest kolejna mar- polska marka, która dołączyła do grona naprawdę sprawdzonych, dobrych składów, które mogę Wam polecić. I faktycznie jest coś fajnego w tym żelu. On naprawdę bardzo ładnie zmiększa przede wszystkim skórę, bardzo ładnie ją odświeża. W ogóle seria Spring jest ciekawa. Moim zdaniem ta marka w ogóle pod kątem wyboru kosmetyków jest ciekawa, bo możecie sobie po prostu dobierać produkty do każdej pory roku. Także to jest bardzo przyjemne, coś innego, coś, co nas zaciekawia w produktach. Miałam jeszcze, słuchajcie, olejek, który wykorzystywałam na szyję i dekolt, na dłonie. Troszeczkę na twarz był dla mnie za ciężki, ale na początku mi się fajnie sprawdza, tylko zau- zauważyłam, że można szybko przeodżywić naszą skórę tym olejkiem, więc tutaj Wam polecam później stosowanie go właśnie na skórę szyi, dekoltu, bo tutaj na bieżąco potrzebujemy odżywienia, takiego silnego ujędrnienia, wzmocnienia skóry i na dłonie, ponieważ one też zdradzają nasz wiek, także pod tym kątem sprawdził się super. No, marka Sensum Mare, nie, nie muszę dużo mówić o tej marce, to jest mój absolutny hit. Algo, Algotonik to jest taki odżywczy, bogaty tonik do twarzy o działaniu odżywczym i nawilżającym. Organiczna woda z chabru, bławatka, woda z lodowca norweskiego, pięć rodzajów alg morskich, kwas hialuronowy, czyli coś, co nawilża naszą skórę, odżywia i jednocześnie ujędrnia. Ma bardzo taki przyjemny zapach, bardzo charakterystyczny dla produktów Sensum Mare, więc za to też cenię tą markę, że ta linia zapachowa jest taka em, jednostajna. E, bardzo dobry produkt, świetnie tonizował i uważam, że faktycznie warto dać za ten produkt pięćdziesiąt złotych. E, jest godny Waszej uwagi. Ja wszystkie produkty Sensum Mare testuję na bieżąco. E, uważam, że ta marka po prostu jest dobra, jest bardzo dobra e, i również pojawia się w Waszych ulubieńcach, także tutaj za dużo zachwalać jej nie muszę. E, jeżeli chodzi o włosy, to powrócę jeszcze do szamponu peelingującego marki ANWEN Mint It Up.
który posiada w sobie właśnie drobinki moreli, które peelingują naszą skórę, ma odświeżającą miętę, która bardzo ładnie łagodzi skalp, odświeża i przede wszystkim um, składniki zawarte w tym kosmetyku sprawiają, że nasza skóra się przetłuszcza mniej. Ja raz w tygodniu sobie peelinguję takim szamponem e, skórę głowy, bo używam lakierów, słuchajcie, na bieżąco, maska gdzieś tam się dostanie, więc ona pewnie oblepia skalp. E, włosy są później takie odbite, fajne, świeże i faktycznie po drugim, trzecim myciu, jak nałożycie jeszcze odżywkę, to to ja używam e, najpierw szamponu normalnego, najpierw używam tego szamponu, później normalnego e, i później spłukuję jeszcze raz e, spłukując odżywkę, więc spokojnie trzy razy wypłukują się te drobinki, nie są problematyczne, e, nie zostają, słuchajcie, we włosach, e, nie swędzą Was. Także odpowiadam na wszystkie Wasze pytania. Nie, nie, nie. E, fantastyczny produkt, to jest moje już piąte opakowanie. Ja na bieżąco mam ten kosmetyk. To jest jedyny szampon peelingujący, któremu ufam, ma fajny skład, dobry przede wszystkim. E, także no, gdyby nie to, na pewno by się nie pojawił ponownie, więc rewelacja. No i a propos suchych szamponów, tutaj mamy markę Batiste. E, to jest, słuchajcie, wersja Oriental. Też fajnie mi się sprawdziła. E, chyba jeden, jedyny szampon z Batiste mi się nie sprawdził, to jest ta seria Marrakech. No taka średnia, ale ten akurat jest naprawdę fajny. Um, bardzo ładnie pachniał. To jest naprawdę taki produkt, który odświeża włosy, nie pozostawia białych śladów. Mnie ogólnie szampony Batiste się fajnie sprawdzają. Teraz nie używam tej wersji do włosów ciemnych, ponieważ mam już troszeczkę jaśniejsze włosy, więc na pewno by mi przyciemniał odrost, ale yy, bardzo Wam polecam. Jeżeli macie ciemne włosy, naprawdę tamten sprawdzał się świetnie, tylko trochę czasami brudził czoło, więc jakbyście miały dodatkową warstwę bronzera, więc tutaj musicie na pewno uważać pod tym kątem. E, bardzo dużo też zapytań pojawia się odnośnie produktów, którymi farbuję włosy. E, to odpowiadam jeszcze raz. Syoss osiem myślnik sześćdziesiąt miodowy blond. E, swojego czasu były wszędzie wyprzedane, w każdych drogeriach internetowych. To jest bardzo fajny kolor. E, ja nie mam, słuchajcie, bardzo swoich ciemnych włosów, więc no tutaj możecie uzyskać taki, taki efekt. Tak, słuchajcie, wygląda mój odrost. Ja farbowałam włosy, pokazywałam Wam na Instagramie, że jak przyjechała moja mama, to skorzystałam i sobie pofarbowałam włosy. Eee, i pofarbowałam tylko odrost, więc no tak wygląda, słuchajcie, ten kolor. Eee, tutaj możecie zobaczyć ten kolor po, nie wiem, trzech miesiącach. W ogóle się nie spłukuje, bardzo ładny. No wiadomo, że najgorzej się wypłukuje, słuchajcie, odrost. Zawsze tutaj najgorzej to wygląda. Jeszcze jak robię Wam domowe spa i światło mi świeci z góry, albo Nathan mi zrobi zdjęcie gdzieś w restauracji, to nie. Także tutaj na bieżąco co półtora miesiąca robię sobie odrost. No i wtedy włosy są odświeżone, bardzo ładnie się błyszczą i tak wyglądają zdrowo, więc e, bardzo Wam polecam tą farbę, w ogóle nie niszczy włosów, przynajmniej moim zdaniem. E, co tu jest? Natural Mojo Fit Cookie. Bardzo lubię ten smak, mam go, słuchajcie, ponownie. E, możecie złapać na hasło Skin Therapy trzydzieści pięć, e, minus trzydzieści procent na w ogóle wszystkie produkty Natural Mojo, e, nie objęte promocje, pamiętajcie o tym, bo bardzo często mi piszecie, że gdzieś tam kod nie wchodzi, a się okazuje, że w koszyku macie produkty e, promocyjne. Także tutaj, jeżeli chodzi o Natural Mojo, zasada jest ta sama. E, fajne szejki, e, <laughs> bardzo dużo wiadomości od Was dostałam, że jesteście zachwycone tymi produktami, że e, naprawdę widzicie różnicę w, e, i w swojej diecie, W swoich takich założeniach, jeżeli chodzi o śniadanie, że one są ciekawsze, bo sobie coś dosypujecie do tego szejka, dwie łyżki Natural Mojo, bardzo lubicie, słuchajcie, ich suplementy. To zauważyłam w Waszych komentarzach, że po prostu jesteście zachwycone, zwłaszcza Aqua Splash. E, to jest jeden z moich ulubionych w ogóle suplementów. Ja naprawdę widzę dużo nawilżenie w ogóle po tym, po tych produktach, więc te kapsułki bierzecie jedną dziennie i faktycznie poprawia się, mam wrażenie, że nawilżenie skóry tak od środka. To naprawdę jest odczuwalne, także Aqua Splash Wam bardzo polecam. No i tak jak mówię, z kodem macie minus trzydzieści pięć procent. E, marka Frudia. Mm, też bardzo fajny tonik. W ogóle marka Frudia jest takim moim trochę odkryciem, e, bo każdy, słuchajcie, produkt, który mam tej marki, mi się fajnie sprawdza, pięknie pachnie, ładnie działa na moją skórę, zwłaszcza maski w płachcie. To jest sztos, to jest hit tej marki. Także jak ja otwieram tą maskę i wiem, że ona będzie tylko na raz, to <laughs> trochę mi szkoda, ale słuchajcie, wszystkie produkty są super, także na pewno przetestuję ich żelowy krem do twarzy. To jest winogronowy, to jest, słuchajcie, moje must have na rok dwa tysiące dwadzieścia, bo bardzo mnie ciekawi. Ale to słuchajcie, wszystko po kolei. Ale ten tonik jest fantastyczny, to jest taka mgiełka nawet odświeżająca w ciągu dnia, nie musicie sobie tonizować skóry po myciu. Z uwagi na to, że ten produkt ma serum, to Wam bardzo polecam, ale on również fajnie działa, jeżeli chodzi o odświeżanie w ciągu dnia i tak nawilżanie, odżywianie dzięki temu serum. To jest taki niby krem w mgiełce, ale bardzo fajnie się sprawdza, także rewelacja. No i słuchajcie, mój święty Graal, również Secret of Sahara, w ogóle uwielbiam tą linię marki Huxley, ona jest dostępna na La Rosie. Też macie z moim kodem rabatowym SkinTherapy dwadzieścia dwa minus dziesięć procent na La Rosie, także przypominam Wam, bo on jest aktualny cały czas. Na bieżąco go odświeżamy, ponieważ macie bardzo dużo zamówień, bardzo dużo próśb o ten kod, e, więc na bieżąco z panią Moniką e, odświeżamy ten kod. No i mam nadzieję, że dzięki temu macie troszeczkę taniej te zakupy, bo na La Rosie, słuchajcie, można <laughs> poszaleć zarówno na La Rosie, jak i na Kobiecej, także na bieżąco staram Wam się te kody rabatowe uzupełniać. I to jest, słuchajcie, tonik, który tak cudownie pachnie, jest taki odświeżający, jest taki um, rewitalizujący moją skórę, silnie nawadnia. To jest produkt, ja wiem, że drogie, bo kosztuje sto trzydzieści złotych, ale słuchajcie, dziewczyny, ja widzę po Waszych wiadomościach, że jak um, pytacie się mnie o kremy i Wam polecam, żebyście ewentualnie jeszcze sobie ten tonik przetestowali, jeżeli macie taki budżet, e, to zamawiacie, jesteście bardzo z tych produktów zadowolone. Teraz na święta dużo z Was zrobiło zamówienie na La Rosie, czy Herle, e, czy Huxley pozamawiało, także Huxley widzę, że jest jedną z Waszych tych ulubionych marek i mam wrażenie, że muszę do niej wrócić ponownie w nowym roku, także coś na pewno z tej marki się pojawi, e, to zobaczymy na bieżąco. E, co tutaj, słuchajcie, mam? Aha, lipowy płyn micelarny, to też jest taki, takie trochę rozczarowanie, bo wiele osób go poleca, wiele osób go sobie ceni, chwali, e, ale dla mnie jest to taki e, płyn micelarny, który wysusza wręcz moją skórę. E, Takie uczucie ściągnięcia daje na skórze. Nie wiem, czy to mm, wszystkie te produkty naturalne takie dają wrażenie, natomiast e, naprawdę to jest Wasz absolutny hit, więc ja jestem totalnie zaskoczona, że mnie się nie sprawdził, no ale niestety czasem tak się zdarza. Eee, I słuchajcie, co my tu mamy? Aha, no ostatnie produkty, które Wam pokażę. Marka Hygge.
E, znaczy marka Hygge. To jest marka Gosh w ogóle, która wypuściła taką linię. E, tutaj mamy balsam do ciała i żel pod prysznic. Słuchajcie, balsam do ciała. Ja wiem, że jest drogi, bo kosztuje sto złotych, ale słuchajcie, to jest sztos. To jest taki balsam, który po prostu aż... O, żal się rozstawać z tym produktem. To jest taki balsam, który w ogóle nie pachnie, ale sprawia, że wasza skóra jest tak mięciutka, tak ją otula. Rewelacja. Dla bardzo przesuszonej skóry będzie mega odżywczy, bo on jest taki w takiej konsystencji masła, ale dzięki pompce rozprowadza Wam się rewelacyjnie. Naprawdę powiem Wam, że byłam pod dużym wrażeniem, bo to jest taka cięższa, taka yy, bardziej taka odżywcza forma, ale jednocześnie szybko się wchłaniająca. To był fenomen w ogóle tych kosmetyków. E, Od na przykład serii z Yumi. Także jeżeli lubicie właśnie takie produkty otulające wręcz, macie przesuszoną skórę, łapcie za ten produkt, jest rewelacyjny. Także ja mam nadzieję, że w ogóle jeszcze jest na kobiece. Jeżeli uda mi się, to Wam e, po prostu podlinkuję. Co my tu mamy? Aha, no i na końcu Wam pokażę maseczkę z Sephory, tą oczyszczającą z cynkiem. Bardzo dobra, tylko ja chyba nie zużyłam jej do końca, bo po prostu mi się przesuszyła. No to jest, to jest akurat minus tego produktu, ale ogólnie jest bardzo dobra. Pamiętacie, jak dawałam Wam cynk, że jeżeli macie na przykład jakiegoś Stefana, to po prostu nałóżcie na, na nos. To też było Wasze polecenie, więc przekazuję dalej. Nakładamy na paluszku, wysuszamy, słuchajcie, na noc. Rewelacja, nie musicie wtedy używać na całą twarz, jeżeli macie tylko problemy z jakąś tutaj strefą, albo właśnie konkretnie sobie nałożyć na żuchwę, czy jakąś strefę, strefę problematyczną tutaj przy policzkach. E, Myślę, że ta maska jest godna uwagi, zwłaszcza że kosztuje czterdzieści złotych, można kupić ją pewnie na promocję, albo trzy za dwa. Jest mnóstwo promocji, słuchajcie, Sephora się obije ostatnio klientów, zresztą Douglas też. <laughs> Także mam nadzieję, że ten projekt Denko umilił Wam czas. Dowiedziałyście się o kilku fajnych kosmetykach i te treści, które Wam przekazuję na bieżąco, Wam się sprawdzają, e, sprawdzają Wam się moje polecenia. Mam przynajmniej taką cichą nadzieję, ale to widać w komentarzach, także no bardzo się cieszę z tego powodu. E, Także ja się z Wami żegnam, widzimy się już, e, albo już był, albo będzie makijaż sylwestrowy. Przygotowuję dla Was serię Mierzymy. No i już na bieżąco będę myśleć, co będzie w nowym roku. E, Też już mam kilka pomysłów spisanych, muszę sobie ułożyć znowu scenariusz na nadchodzący miesiąc, bo tak faktycznie ja pracuję. Słuchajcie, ja sobie ustalam jakby filmy z góry. E, wiem, co mam mniej więcej zrobić. Jeżeli coś jest na bieżąco, to również siadam i nagrywam, ale chcę mieć to wszystko, słuchajcie, tak zaplanowane, żeby jak coś się stanie, nie wiem, Ksawcie będzie przeziębiony, ja nie będę miała, słuchajcie, jakiejś możliwości nagrywania, żebyście miały filmy na bieżąco, także już spokojnie po vlogmasie, trzy razy w tygodniu będą się od nowego roku pojawiać filmy na bieżąco, e, także mam nadzieję, że miło spędzicie czas. Ja się z Wami żegnam, ściskam Was cieplutko, do zobaczenia, trzymajcie się, hej, pa!